No i czas na zadanie 20. Tym razem mamy dwie proste, które są styczne do okręgu. Czyli fajnie by było wiedzieć o tym, że jeżeli są styczne, to prowadzimy sobie tutaj promienie do tych naszych punktów styczności. I właśnie tak jak ja to wykonałam teraz. Czyli tutaj mamy promienie i przez to wiem, że tutaj mam 90 stopni. Ok? No dobra, no to teraz, jeżeli narysowałabym sobie ten kąt, o który nas pytają, to zwróćcie uwagę, że jest to kąt, który jest oparty na tym samym łuku, co kąt ASB. I jaka była zależność pomiędzy kątem środkowym a kątem wpisanym? Tutaj podpiszę sobie jako 2 alfa, to ten kąt podpiszę jako alfa, bo taka jest zależność, macie to w kartach i fajnie o tym pamiętać. No i mam nadzieję, że wiecie, że czworokąt składa się z dwóch trójkątów, zatem suma wszystkich kątów to będzie 360 stopni, bo 180 razy 2. No to jeżeli chodzi o ten czworokąt ABS, on ma 90 stopni plus 90 stopni plus 42 plus, no i właśnie te nasze 2 alfa, razem ma dać nam 360 stopni. Obliczamy to sobie 180 stopni plus 42 to jest 222 stopnie, plus 2 alfa to jest 360 stopni i to jest 138. Jak podzielimy na 2, to wychodzi, że alfa to jest 69 i mamy taką odpowiedź. Jest to odpowiedź C. Pięknie, idziemy dalej.